Die kommen jetzt.
Już za chwileczkę zacznie się pokaz folii naprawczych firmy Renolit.
Renowacja uszkodzonych profili P C V pokrytych foliami ozdobnymi jest bardzo banalnie prosta. Oczywiście nasi eksperci pokażą, w jaki sposób to zrobić, żeby to było szybko, łatwo i, miało, i służyło na lata. Proszę Państwa, najważniejsza rzecz jest to zabezpieczenie rogów. Oklejamy i działamy od zgrzewu do zgrzewu. Wymieniamy cały profil. Najważniejsza rzecz jest usunięcie pierwszej warstwy folii akrylowej. Folia akrylowa kryje nam całą powierzchnię. Trzeba ją odpowiednio zredukować, żeby można było dalej przyczepiać i naprawiać uszkodzone części okna. Oczywiście dany system możemy stosować nie tylko do profili okiennych, ale wszędzie tam, gdzie można było zastosować folię i profile oklejone foliami. Bardzo ważne jest odpowiednie wyczyszczenie, usunięcie nadmiaru wierzchniej warstwy oraz, co najważniejsze, proszę Państwa, jest, żeby powierzchnia była gładka, pozbawiona wszelkiego rodzaju nierówności, bo wszelkie nierówności będziemy widzieć na naszej folii po naprawie. Naprawa może być przede wszystkim stosowana, kiedy mamy bardzo poważne uszkodzenia, wandalizm, włamania. Proszę Państwa, następnym krokiem jest użycie papieru sto dwadzieścia, przetarcie. Uzyskujemy w tym momencie wstępnie wygładzoną powierzchnię, pozbawioną wytłoczenia z folii. Wiadomo, że wszelkie pozostałości, które zostaną, mogą wpływać nam na powstanie nierówności, a także pęcherzy powietrza. Następnie używamy papieru dwieście dwadzieścia, którym dogładzamy.
To jest klaśnikowe okno, tak?
Tak. To są okna z P C V pokryte foliami.
Po użyciu papieru dwieście dwadzieścia używamy w tym momencie papier czterysta. Jest to finisz, którym wygładzamy i dokonujemy ostatecznego wygładzenia i wyszlifowania powierzchni. Wszystko po to, aby folia, którą nałożymy, trzymała się jak najdłużej powierzchni, którą prowadzimy renowację. Jak widzimy, końce zostały zabezpieczone, nie mamy problemu. Całość odkurzamy. Wiadomo, wszelkie paprochy, które zostaną, mogą być widoczne pod powierzchnią folii, więc jest to bardzo ważne. Proszę Państwa, stosujemy nasz preparat Professional Cleaner. Jest to sprawdzony produkt, który jest dostępny w naszym sklepie internetowym e-shop. Jest to bardzo porządny produkt, który nie tylko odtłuszcza, ale nadaje się również do wszelkiego rodzaju czyszczenia pomontażowego okien z zastosowaniem folii. Odmierzamy odpowiednią ilość folii. Oczywiście folie Renolit są również dostępne na naszych, w naszym sklepie internetowym. Najważniejsze jest odpowiednie dogrzanie folii, aby uaktywnić klej, który będzie wiązał z podłożem. Podgrzewamy podłoże przede wszystkim po to, żeby usunąć część rozpuszczalników, które zostały po czyszczeniu, ewentualnie wilgoć, bo to może być też robione na zewnątrz podczas normalnych atmosferycznych warunków. Odmierzony kawałek przyklejamy i zaczynamy proces aplikacji. Aplikacja następuje poprzez filc lub też twardą skrobaczkę. Teraz bardzo ważne nacięcie. Nacinamy pod odpowiednim kątem krawędzie, żeby nam się dobrze ułożyły. Podgrzewamy i co jest istotne, zaczynamy stopniowo folię zaginać na profilu. Twarda rakla do wygładzenia kątów. Teraz, żeby dobrze przyciąć, wystarczy podgrzać. Jak widzicie, folia się odpowiednio odkształci. Możemy ją sobie rand zaznaczyć w tym momencie. Już będziemy mieli znacznik, jak przebiega linia zgrzewu.
Odcinamy nadmiar. W tym momencie pod odpowiednim kątem, proszę zobaczyć, że jest to kąt mniej więcej czterdziestu pięciu stopni, przycinamy folię, żeby ona nam się nie zadzierała. No i przystępujemy do przycinania krawędzi narożnych. Wzdłuż linii zgrzewu i w tym momencie nasz problem został usunięty. Wygładzamy krawędzie, usuwamy naddatki w, w narożnikach. Oczywiście firma Renolit świadczy usługi szkolenia z zakresu aplikacji folii. Szkolenia mogą odbywać się online, w fabryce lub u Państwa bezpośrednio w firmach. Uważamy, żeby nie naciąć uszczelki. Proszę bardzo, temat zakończony został, jak mam nadzieję, pozytywnie. Proszę sobie zobaczyć na inne krawędzie. Bardzo dziękujemy i zapraszamy do pobrania ulotek i rejestracji się.
To skoro tu już jesteśmy, to zobaczmy, jak to wyglądało wcześniej, czyli stara, zniszczona okleina, została ściągnięta z niej wierzchnia warstwa i na to naprowadzona nowa folia renowacyjna, która odtworzyła nam wygląd tego okna do pierwotnego kształtu. Jest to bardzo ważne rozwiązanie ze względu na to, że w przypadku drogich okien typu H S jest duży problem z wymianą, a możemy dzięki temu systemowi bez żadnego problemu naprawić każdy element, czy to skrzydła, czy ościeżnicy. Tutaj chciałem od razu pokazać Państwu kolejny produkt firmy Renolit. Są to płyty Renolit Bandit, które służą do maskowania różnego typu połączeń, gdzie mamy supy, gdzie mamy jakieś żelbetonowe elementy.
które potrzebujemy ominąć poprzez montaż okna i zamaskować później, a bardzo często jeszcze zaizolować. I tutaj mamy dwa przykłady. Pierwszy przykład pokazuje, jak możemy płytę włożyć do środka, do ramy okna. Oczywiście ma to sens, jeżeli ta ościeżnica ma wykończenie tą okleiną. I widzimy w ten sposób, że może być w środku. W sytuacji, kiedy potrzebujemy obudować sobie jakiś filar, możemy do okna zamontować kątowniki aluminiowe i do tych kątowników montujemy sobie płyty przy użyciu specjalnych śrub z dystansami, a mianowicie chodzi o to, że ta płyta będzie pracowała pod wpływem temperatury, będzie się rozszerzała i te śruby muszą kompensować tą rozszerzalność. Natomiast to, co jest bardzo ważne, mamy okleinę identyczną jak w oknie, natomiast dzięki grubości tej okleiny, która jest specjalnie przygotowana dla tych płyt, da, mamy możliwość zaginania ich pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Jeżeli przyjrzymy się dokładnie, to to zagięcie jest z takim łukiem. Ono nie jest idealnie na dziewięćdziesiąt stopni na ostro. Dzięki temu ta okleina nigdy nam tu nie pęknie, nie będzie żadnych przebarwień i będzie trwała przez cały czas. I w ten sposób możemy sobie dowolnie zaprojektować, jak chcemy obudować to maskowanie tego filara. Bardzo ważnym elementem jest kwestia właśnie połączenia, czyli tutaj mamy dostawioną na sztorc tą płytę do okna. A co w sytuacji, kiedy byśmy chcieli ją położyć bokiem? No dochodzi sytuacja taka, że gdybyśmy jakąś płytę wzięli, to ona jest w ten sposób cięta i taką krawędzią, gdybyśmy ją przyłożyli do okna, nie będzie to ładnie wyglądało. Natomiast proszę popatrzeć, że mamy rozwiązanie, które pozwala na zawinięcie tych krawędzi. Tu mamy przykład, kiedy stworzyliśmy sobie z płyty właśnie poprzez odpowiednie wyfrezowanie we właściwych miejscach specjalnym frezem <clears throat> gniazd, które pozwalają na to, że możemy ją zaginać, ale tu mamy wykończenie, które jest zostało zrobione na półokrągło, czyli ta część czołowa została zamaskowana. Dzięki temu tą płytę jestem w stanie dołożyć od czoła do okna. Po przykręceniu do okna mamy estetyczny element czołowy. Tutaj jeszcze chciałem pokazać dwa elementy, a mianowicie wykończenie okna łukowego. Wyobraźmy sobie sytuację, kiedy mamy okno w łuku i nad nim zamontowaną roletę. Bardzo często brakuje docieplenia tego nadproża, więc wystawiamy okno przed otwór o jakiś centymetr, półtorej centymetra po to, żeby wkleić tam na przykład alutermo, które ma zaizolować nam to nadproże. No ale to alutermo jest materiałem, którego się nie da wytynkować, więc po podniesieniu tej rolety do góry nagle by się nam pojawiło srebrny element, czy samo nadproże.
Więc możemy zastosować też płytę w kolorze okna, którą wytniemy w taki sposób, żeby można ją było włożyć do tego łuku i ona będzie tym elementem dekoracyjnym po podniesieniu lameli do góry. Tutaj chciałem pokazać jeszcze rozwiązanie, które u siebie sam wykonywałem, czyli z tych płyt wykonałem sobie tego typu parapety. Dlaczego? Ze względu na to, że moje parapety, które były parapetami aluminiowymi w okleinie, po dziesięciu latach słońce spaliło całkowicie tą folię, bo była to zwykła cienka folia. Natomiast w tym wykonaniu mamy gruby element, ponieważ jest to panel, który składa się z blachy aluminiowej, z kompozytu blachy i z bardzo grubej folii Renolit, która jest przewidziana właśnie na to, że możemy ją naciągać przez te załamania. Dzięki temu słońce nie będzie jej degradowało. Jest tak samo odporna jak ta okleina, którą mamy na oknie. Zapraszamy Państwa, jak macie pytania, piszcie, czy kontaktujcie się z grupą Magnum. Będziemy w stanie podpowiedzieć rozwiązanie, jeżeli macie coś niestandardowego i chcielibyście to obudować, chętnie pomożemy i znajdziemy rozwiązanie. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na targi Budma.